Czy wiecie, że Polska może wyglądać tak, tak, tak lub tak?
Wiedza, konkrety, dane i poradniki. Wszystko o reportażu ślubnym.
Oczywiście to tylko fragment Polski, tej bardziej prowincjonalnej. Projekt o nazwie Dzień dobry Polsko. W linku, link w opisie przekieruję Was do preorderu, gdzie możecie zamówić tę książkę. Ja już swój egzemplarz mam, także czekam na Was, a jak chcecie dowiedzieć się więcej, no to lecimy z tematem. Szanuję mega takie projekty. Projekt taki długoterminowy to jest coś, co chodzi mi już po głowie od dłuższego czasu, ale z realizacją jest ciężko. Także tym bardziej szanuję Marcina, że się zdecydował, że podjął próbę, był konsekwentny, wytrwały, cierpliwy. Ale to też ważny projekt, tak po prostu. Mamy szansę zobaczyć wycinek, fragment jakiejś polskiej rzeczywistości, jak ona się przez lata zmienia. Może ta zmiana nie jest aż tak tutaj istotna, ale to, jaka zmiana będzie na przykład za kilkanaście lub kilkadziesiąt lat. No, ktoś te zdjęcia musiał zrobić, ktoś musiał pokazać pewne absurdy.
E, Poproszę skrzynkę wódki i dwie oranżady.
No i zrobił to Marcin, także wielkie ukłony i myślę, że to zdecydowanie ważny projekt, więc warto mieć swoją kopię tej książki także u siebie. Ja sobie tutaj mogę gadać, ale ważne jest to, co autor chce nam przekazać, więc przeczytam. Projekt Prowincjonalny Fotograf i w tym publikacja albumu Dzień dobry Polsko to dokumentacja współczesnego obrazu przestrzeni wokół wsi i małych miasteczek. To miejsca nieco na poboczu, oddalone od dużych miast, często z dala od uczęszczanych tras tranzytowych i dróg ekspresowych. Ta prowincja to także wszystko to, co wypełnia przestrzeń pomiędzy dużymi ośrodkami. Zwyczajność i normalność. Przestrzeń, którą fotografuję, nie przestaje mnie zdumiewać. Zmiany wprowadzane są, by było lepiej, prościej, ale także ładniej. Często rozwiązania tymczasowe wrastają w kolejne warstwy i stają się tłem do kolejnych zmian. Jest to przestrzeń wielokrotnie poddawana recyklingowi. Na budynkach widać kolejne warstwy farb, zmiany właścicieli, a dla mnie to również kolejne dekady historii. Czasem znajduję się w miejscach, nie mogąc uwierzyć, że nie przeniosłem się w czasie. Mój projekt to także podróż po mapie naszpikowanej absurdem i brzydotą. Jest to jednocześnie opowieść sentymentalna o świecie, który zanika. W moich fotografiach prawie nie ma ludzi. Sama przestrzeń już wystarczająco dużo mówi o jej mieszkańcach i użytkownikach. No właśnie, może warto odłożyć na bok zakup jakiejś kolejnej dziwnej zabawki, jakiegoś dziwnego gadżetu, jakiegoś produktu z Chin czy z jakiegoś popularnego sklepu. Może warto odrzucić na chwilę taki szalony konsumpcjonizm i przelać, a w zasadzie to kupić sobie książkę z świetnymi fotografiami, które mogą mieć dużą wartość. I tu nie chodzi mi wcale o wartość finansową, tylko wartość sentymentalną, wartość pamiątkową. Po prostu to jest rzecz godna pochwały. To jest rzecz, którą należy chwalić i należy zwrócić na nią uwagę. Naprawdę, jeżeli ktoś śledził profil Marcina, prowincjonalny fotograf, to wie, o czym mówię. Jeżeli nie śledziliście, to sprawdźcie. W albumie oczywiście to jest podane inaczej, to jest ułożone w spójną całość, no i jednak podane na papierze fotograficznym. To zawsze smakuje trochę inaczej.
To jest tak dobre, że aż się tego nie chce przełykać, tylko trzymać w ustach.
Dla kogo jest ta książka? Odpowiedź jest dosyć prosta. Dla ciebie, dla ciebie też. Dlaczego? No, bo to książka, którą zrozumie każdy. To zdjęcia, które zrozumie każdy. To zdjęcia, przy których zaśmieje się każdy. Naprawdę, w nich jest podane wszystko w ten sposób, że nie trzeba być wytrawnym fotografem, by zauważyć pewne kontrasty, pewne śmieszne rzeczy, czy jak to Marcin napisał, absurdy. To tak naprawdę obraz naszej rzeczywistości, historia i teraźniejszość tego, co otacza nas. Powtórzę się, tak jak Marcin powiedział.
Tata, a Marcin powiedział, że...
Dlatego uważam, że to bardzo fajny album, który zdecydowanie może trafić nie tylko w ręce fotografa, tylko też w ręce osoby, która na przykład docenia jakąś taką trochę większą wartość, jeżeli chodzi o jakieś rzeczy czy pamiątki. Ja od jakiegoś czasu zdecydowałem się, że będę kolekcjonował albumy fotograficzne. Kiedyś już miałem takie zapędy, potem zrezygnowałem i od jakiegoś czasu wróciłem. No i z nieba spadł mi Marcin. O tym projekcie już wiedziałem dawno, wiedziałem, że ta książka wyjdzie, więc ja cierpliwie czekałem i zamówiłem też swój egzemplarz. Także link do zrzutki będziecie mieli w opisie. Zrzutka polega na tym, że możecie tam zamówić preorder. Jak nie wyjdzie, nie dojdzie do skutku druk, bo się nie uzbiera tyle. Nie może się to stać, bo ja chcę mieć swój komplet, swój egzemplarz. A jeżeli nie dojdzie pechowo, no to wtedy otrzymacie zwrot kasy. A jeżeli dojdzie, no to do Was dojdzie fantastyczna książka.
Super partia!
A teraz kilka przykładów. Czy te zdjęcia nie są warte sto trzydzieści dziewięć złotych? Moim zdaniem zdecydowanie są. Macie tu trzy przykłady, a książka zawiera aż sto pięćdziesiąt dwie fotografie. Także myślę, że te zdjęcia, one pokazują pewien obraz naszej rzeczywistości, której nie znamy. Przynajmniej ja nie znam. Mieszkając w Katowicach, w dużym mieście, nie mam na co dzień takich widoków. Wszystko oczywiście jest podane w twardej oprawie. Całość jest no, przygotowana prima sorcik.
Jak ktoś jest ciekawy, kim jest Marcin,
Ale teraz dobre pytanie zadał.
Marcin Urbanowicz to przede wszystkim świetny fotograf, mądry facet, z którym odbyłem już wiele rozmów, także tym bardziej to wszystko ma wartość taką dla mnie też sentymentalną, bo mega szanuję gościa. Jest to też facet, który zdobył wiele fotograficznych nagród, jeżeli chodzi o fotografię dokumentalną, jeżeli chodzi o fotografię streetową. Jest absolwentem fotografii prasowej, reklamowej i wydawniczej na Uniwersytecie Warszawskim. No chłop nie z pierwszej łapanki zdecydowanie. Także znamy się z Marcinem z fotografii ślubnej. Tak gdzieś nasze drogi się przetarły. Marcin też fotografuje śluby, też czasem wyłapując pewne absurdy, więc tym bardziej jest mi bliski, jeżeli chodzi o wizję fotograficzną. No a ten album to takie zwieńczenie jego fantastycznego projektu. Ręce do tego albumu przyłożył nie tylko Marcin, przyłożyła też Joanna Kinowska, czyli taka topka, jeżeli chodzi o edycję materiałów. No wybór kadrów do takiego albumu, wybór tych stu pięćdziesięciu dwóch zdjęć, które wykonał Marcin i stworzenie z tego jakiejś spójnej, ciekawej całości, no to jest na pewno nie lada wyzwanie. Sprostała temu właśnie Joanna Kinowska, także możecie być pewni, że edycja top.
Top.
Ale w samym albumie też jest tekst, za który odpowiadał Ziemowit Szczerek, czyli dziennikarz, pisarz, tłumacz i autor książek. I on odpowiadał, tak jak powiedziałem, za tekst, za wstęp. Jak to napisał Marcin o samym Ziemowicie, jego dość osobliwy sposób widzenia i kochania naszego kraju jest najbliższy temu, co przedstawiają moje fotografie. Także ciekaw jestem, co tam jest napisane. Zróbmy tak, bym mógł się dowiedzieć.
Będzie dobrze.
Jeżeli chodzi o samą książkę, to są tam sto osiemdziesiąt cztery strony, sto pięćdziesiąt dwie fotografie. No i tutaj trochę szczegółów na temat wydania tego egzemplarza, więc nie zwlekajcie, zamawiajcie. Jeżeli taki istnieje, a chyba jeszcze nie, to istnieje od dzisiaj, stempel jakości ode mnie. Także ja biorę w ciemno. Strasznie dużo było wazeliny w tym materiale, no ale ja nie będę tu obiektywny. Po prostu uważam, że to jest pewnik, jeżeli chodzi o dobrze zrobioną robotę, zwłaszcza dla kogoś, kto śledzi pracę Marcina, a dodatkowo jak ja zna Marcina. Także uczciwy człowiek, który by wam lipy nie sprzedał.
Wykluczone. No bo, bo w żadnym wypadku. Nie ma takiej możliwości.
Jak chcecie lepiej poznać autora, to możecie zobaczyć moją rozmowę z Marcinem sprzed jakiegoś czasu. Tam co prawda o fotografii tej streetowej i tej, tym jego projekcie jest niewiele, bo skupialiśmy się na fotografii ślubnej, ale myślę, że czujny słuchacz na pewno wyczai, jaki jest punkt widzenia na świat, sposób patrzenia na otaczającą nas rzeczywistość właśnie Marcina.